Cześć. Jeżeli interesujecie się chociaż trochę sztuczną inteligencją, to z pewnością nie jest Wam obce zagadnienie stronniczości albo skrzywienia algorytmicznego oraz dyskryminacji. Są to dwa bardzo istotne i powiązane ze sobą zagadnienia, które mają kluczowe znaczenie w kontekście roli człowieka w, w ramach systemów sztucznej inteligencji oraz całego społeczeństwa. Opowiemy sobie o tym troszeczkę w dzisiejszym odcinku. No właśnie, jak pamiętacie z wcześniejszych odcinków, sztuczna inteligencja, niezależnie od tego, czy mówimy o uczeniu maszynowym, uczeniu głębokim, przetwarzaniu języka naturalnego, czy też zwykłych metodach statystycznych, opiera się o dane. I teraz, jeżeli stworzymy systemy sztucznej inteligencji, które opierają się na danych, w szczególności danych osobowych i dotyczą człowieka, to niestety, ale jesteśmy narażeni na te zagrożenia, o których powiedziałem, czyli kwestie stronniczości algorytmicznej i będącej tego konsekwencją najczęściej dyskryminacji. Sama stronniczość algorytmiczna ma znaczenie takie, że każdy algorytm czy każdy model sztucznej inteligencji uczy się na danych. To jest coś, co jest kluczowe dla każdego modelu, jeżeli mówimy oczywiście o takiej prawdziwej sztucznej inteligencji, które nabywa pewnych, pewnej wiedzy, jeżeli tak to można ująć, na podstawie wcześniej przekazanych danych. I teraz, jeżeli my przekażemy dane, które z góry są w jakiś sposób stronnicze, na przykład faworyzują mężczyzn w stosunku do kobiet w kontekście oceny zdolności kredytowej, to taki algorytm, taki model sztucznej inteligencji, który będzie analizował to zagadnienie, z pewnością wyciągnie wniosek, że z jakichś względów, i tu może dojść do różnych wniosków, mężczyźni powinni być lepiej traktowani w kontekście oceny zdolności kredytowej. W jednym z ostatnich odcinków w kontekście moralności mówiłem Wam o przykładzie Goldman Sachs i Apple w kontekście kart kredytowych. To jest idealny przykład właśnie pokazujący, czym jest stronniczość algorytmiczna. I teraz, jeżeli pojawia się rzeczywiście ta stronniczość, no to konsekwencją tego jest dyskryminacja jakichś określonych grup, co jest oczywiście niezgodne tak naprawdę z prawami podstawowymi. W końcu wszyscy jesteśmy równi. W związku z tym musimy przeciwdziałać wszelkim formom stronniczości algorytmicznej oraz samej dyskryminacji. Ale czy jesteśmy w stanie to zrobić? I jeżeli tak, to w jaki sposób? O tym za chwilę.
No właśnie, temat nie jest łatwy. E, możemy oczywiście sięgać do różnych wytycznych, rekomendacji, szczególnie w kontekście sektora finansowego, ale nie tylko. Przykładowo UNESCO jakiś czas temu opublikowało zestaw rekomendacji dla etycznej sztucznej inteligencji. Możemy także sięgnąć do projektu rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji i między innymi do artykułu dziesiątego odnoszącego się do kwestii zarządzania danych. Bo tak naprawdę przeciwdziałanie stronniczości algorytmicznej czy skrzywieniu algorytmicznemu oraz samej dyskryminacji jest odpowiednim zarządzaniem danymi. Jeżeli spojrzelibyśmy sobie właśnie na te przepisy, to najczęściej mamy wskazane, że dane muszą być reprezentatywne, muszą odpowiadać określonemu celowi, muszą mieć odpowiednie parametry, które też już z góry nie są w jakiś sposób dyskryminacyjne. W projekcie wskazane zostało de facto, że powinniśmy mieć dane, ja oczywiście mówię tutaj, używam pewnego uproszczenia, ale dane doskonałe. No i teraz pojawia się pytanie, czy rzeczywiście my jesteśmy w stanie na etapie feedowania, czyli przekazywania tych danych do danego modelu sztucznej inteligencji, całkowicie przeciwdziałać tej stronniczości algorytmicznej, czy temu skrzywieniu, które tam występuje? No oczywiście w idealnym układzie powinniśmy to rzeczywiście zrobić, to znaczy powinniśmy oczyścić te dane, powinniśmy te dane przygotować w taki sposób, żeby wyeliminować tego typu zagrożenia. Natomiast prawda jest taka, że po pierwsze my jako ludzie możemy mieć z tym bardzo dużą trudność, to po pierwsze, a po drugie bardziej zaawansowane modele sztucznej inteligencji mogą dochodzić do zupełnie odmiennych wniosków na bazie tych samych danych, które dla nas byłyby na przykład dawałyby zupełnie inny rezultat, tak, gdybyśmy je sami analizowali. W związku z tym tego ryzyka biasu i tego ryzyka dyskryminacji całkowicie nie da się wyeliminować. I w związku z tym dążenie do tego, aby nałożyć obowiązki polegające na stuprocentowym zapewnieniu doskonałych danych w kontekście modelowania czy trenowania sztucznej inteligencji, a potem jego korzystania, wydają się nieco na wyrost. Oczywiście jest już wiele rozwiązań, które tak naprawdę też automatyzują <clears throat> sam proces przygotowywania danych, które są wykorzystywane do trenowania modelu. Mamy też oczywiście dodatkowe obowiązki w kontekście samego treningu i testowania następnie tego modelu, tak aby zweryfikować, czy rzeczywiście ta stronniczość algorytmiczna nie występuje i czy nie rodzi ona potencjalnie zagrożenia w postaci dyskryminacji. Natomiast no, jest to całokształt różnych działań, które należy podejmować na poziomie organizacji. I teraz bardzo istotna jest kwestia taka, że te systemy, które rzeczywiście będą miały duże przełożenie na człowieka i będą mogły tworzyć tą dysk- ten efekt dyskryminacyjny dla tego człowieka, czy nawet dla części społeczeństwa, no będą podlegały prawdopodobnie surowym wymaganiom. Nie wiemy jeszcze, czy projekt rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji na poziomie Unii zostanie przyjęty, ale niezależnie od tego praktycznie każdy dokument organizacji międzynarodowej czy organu krajowego odnoszący się do kwestii właśnie dyskryminacji i biasu No, wskazuje wyraźnie, że musimy dążyć do tego, żeby przeciwdziałać tego typu zagrożeniom. Przykładem niech będą wytyczne niemieckiego organu nadzoru nad sektorem finansowym BaFin, w którym wprost w czterech zasadach, które zostały tam określone, zostało wskazane, że nie można stosować praktyk dyskryminacyjnych i nie, mo- i nie można dopuszczać tak naprawdę do tej stronniczości algorytmicznej. No ale w praktyce, tak jak Wam powiedziałem, nie jest to łatwe zagadnienie. No i tak to wygląda właśnie w bardzo dużym skrócie. Myślę, że w jednym z kolejnych materiałów opowiemy sobie też o tym, jaka jest konsekwencja dyskryminacji, jaka jest konsekwencja tej stronniczości algorytmicznej zarówno dla człowieka, jak i dla twórcy albo dostawcy czy użytkownika tych systemów sztucznej inteligencji. Do zobaczenia wkrótce.